Kanale i ja oczywiście już powracam. No i jak wiecie, jak widzicie zresztą, jestem synem prezydenta. No i, no ale ja się zgubiłem, ale nie martwcie się. Nie, ja jestem synem prezydenta, jak widzicie. I mi wolno wszystko. No i właśnie mm, niestety, ale ja się zgubiłem i mam nadzieję, że mnie szukają, ale ja nie, ja nie, ja nie, nie jestem tym zagrożony jakby, bo ja od mojego taty prezydenta dostałem bardzo dużo jedzenia i zresztą bardzo dużo pieniędzy, a sklep jest dosyć blisko. No i właśnie, właśnie tutaj w naszym Brookhaven sobie mieszkam. Mój tata jest prezydentem tego miasta, ale niestety i tak się zgubiłem. Wojsko podobno ma mnie szukać, jak oglądałem wiadomości i jestem bardzo podekscytowany. No i właśnie... No i właśnie co? No to zaczynamy historyjkę. Dobrze, ja sobie idę tutaj na spacerek do sklepu. O, jakieś Lambo jedzie. A ja mam Lambo, to mnie to nie interesuje. Albo może? Siostra, siostra!
Nie znam cię.
Nie pamiętasz mnie? Jestem twoim bratem, zaginąłem kiedyś.
Ja cię pamiętam? Nie wiem, kim ty jesteś.
Zaraz ci pokażę. Patrz, jest, patrz, ja tutaj jestem i ja jestem Grzegorz i mam osiemnaście i osiem lat. I ja idę sobie na zakupki, ja jestem synem prezydenta. Wiesz może gdzie pałac prezydentki?
Nie, ja jestem córką prezydenta.
Co?
Ja jestem córką prezydenta.
No wiem, jesteś córką prezydenta, ale ja też jestem synem prezydenta i właśnie ja bym...
Tak, i nie gadaj.
I właśnie... Właśnie ja bym chciał wrócić do mojego domu. Możesz mnie tam zawieźć? Jak coś widzowie, to nie dziwcie się, że jesteśmy dziećmi, a jeździmy samochodami, mamy własne domy, bo my jesteśmy yy, ludź, yy, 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 dziećmi prezydenta i nam wolno wszystko. I on nam nauczy, nas nauczył wszystkiego, co robią dorośli. I właśnie teraz to robimy.
A to auto też jest moje.
Słucham?
Tamto auto też jest Jest moje.
Tak, auto też nam kupił. Ojej, pamiętam ten ratusz.
Ojciec, ojciec, ojciec. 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 Co dzieci, znalazłeś brata?
Tak, tata!
O, brawo!
Ej, tata, dlaczego ty jesteś tak samo ubrany jak ja? Och, właśnie nie wiem, synu. Tak akurat się złożyło fajnie. Yy, chcesz tutaj u nas mieszkać razem z nami? Będzie bardzo super, ale jak chcesz, możesz mieszkać w swoim domu. Och, tato, przepraszam, ale ja bym chciał bardzo w moim domu mieszkać. Mogę, proszę? No dobrze, możesz. Dzięki! Mogę, ja idę już do sklepu, bo miałem się wybierać na zakupy. Pa tata, pa siostra, przyjdę do was wieczorem. Pa, pa. A z czym ci mam pomóc? No to pa, ja idę na zakupy. Okej. Ja idę na piechotę, bo ja chciałem się wybrać na spacer. O, dobrze, jesteśmy w sklepie. Dobrze, ja sobie wezmę tutaj. Oczywiście, że Coca-Colę. Oczywiście, że ten napój. Oczywiście, że wiśniową kolę. Wezmę jeszcze sobie wodę. Tak, możesz tutaj ze mną jechać. Pizza. Oczywiście, że steka. A nie, steka się nie da. No to w takim razie sobie wezmę mleko, żebym miał co pić. Lody, żebym miał yy, co nieco, bo Doritosy. No i oczywiście cukierki.
Cze- poczekaj, siostro, niedługo ci pomogę wstać. To pa! Dzień dobry, ile płacę? pięćdziesiąt dwa złote trzydzieści, sześćdziesiąt siedem groszy. Six, seven. Proszę bardzo, proszę bardzo, już płacę, już płacę. Proszę, niech pani trzyma te pieniądze i po prostu do widzenia. Do widzenia! I bardzo dziękuję za zakupy.
Ha, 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 ha. Ukradnę ten dom.
O nie,
Tylko po cichutku.
o nie, tylko nie to.
Hop, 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 hop. I będę bogaty.
Nie, tylko nie to. O nie, tylko nie to. O nie, tylko nie
O nie, nie mogę wejść.
to. Zawsze gdy chcę coś zrobić, to coś mi musi przeszkodzić. Jak ja chcę zrobić
No dobra, udało mi się złamać zamek. Teraz tylko do góry.
tylko nie to. O nie, tylko nie to.
Okej, zaraz ukradniemy.
Nie, tylko nie to.
Tylko muszę wziąć bombę.
Tylko nie to. O nie, tylko nie to. Kiedy coś chcę zrobić, to on mi przeszkodzi.
Mam. Idziemy.
Kiedy coś chcę zrobić, to on mi musi przeszkodzić.
Chyba tu jest ten safe.
A... O nie, tylko nie to. O nie, tylko nie to.
A, jest.
O nie, tylko nie to.
Dobra.
O nie,
I teraz poczekamy.
o nie, tylko nie to. Nie to.
I bierzemy sobie pieniądze.
O nie,
I teraz
tylko nie to. O nie, tylko nie to.
jesteśmy
Eee, patrzcie, już jest rano. Ojejku. Ja idę sobie wziąć trochę pieniędzy z mojego sejfu, aby pójść na zakupki. Ej, i dlaczego mój sejf jest otwarty? I dlaczego nie ma tu żadnych pieniędzy? O nie, ja szybko idę to zgłosić tacie.
Co to krzyczy do jasnej anielki?
Co, co, siostra, siostra, siostra. Ta, ktoś mi, ktoś mnie okradł, szybko idziemy do taty.
Ktoś mnie pobił w nocy, ty to wiesz?
Co?
Jakiś czarny, zamaskowany bandyta mnie pobił.
A mnie okradł! Chodź szybko, pójdźmy poskarżyć się mamie, to znaczy tacie.
To moje auto, ty szczurze.
Wsiadaj na, na miejsce kierowcy, szybko, jedźmy do taty. Szybko, jedziemy.
No do jasnej, ho. Jeszcze podjadę.
Tato, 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 tato. Och, och, dzieci, co się dzieje? Jakiś zamaskowany bandyta, taki cały czarny, z długimi włosami, mnie okradł i teraz nie mam żadnych pieniędzy. A moją siostrę pobił. Ojejku, chyba będę musiał go wygonić z Brookhaven. Tak, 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 tato, proszę, zrób to. Dobrze, w takim razie zrobię to. Czekaj, muszę to zrobić. Klik, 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 klik. Wi- wiadomości z Brookhaven na żywo. Je, je, jeden czarny, na czarno ubrany, zamaskowany bandyta pobił oraz okradł dzieci prezydenta. Został, zostanie on wy, wygnany z, z miasta w, w najbliższym ciągu jednego miesiąca. Dziękujemy za oglądanie. O, patrz! Słyszałaś to? Jej, tata to zgłosił, tak jak obiecał. Chodźmy szybko, idziemy z domu.
Kil- cztery lata później.
Proszę domu zrobić.
Gdzie idziemy, siostra? Nie tak szybko, nie umiem tak szybko biec. O, wow, siostra, masz wybudowany dom, brawo.
No w końcu.
No właśnie, w końcu skończyłaś.
Ale słodki. O tak, wiemy, kogoś zrobił.
Oczywiście, że nie będę się skarżył tacie, bo dzieciom prezydenta można wszystko.
No dobra, to ten, yy, co to robimy? Chodźmy do... Nie wiem gdzie.
Gdzie idziemy?
Chodź. Tam mam auto, ono stoi tam cztery lata.
Mam nadzieję, że jeszcze działa.
Ja też mam taką.
No to chodźmy.
No to jedziemy. A i widzowie, przepraszam.
A widzowie, przepraszamy za mojego dziadka, jak go słyszeliście, no ale on... I dali mu wyszedł do pokoju z obiadem. No, fantastyko. Wracamy do historyjki.
No dobra, to jedziemy.
No to jedź!
Jadę, jadę. Nie popędzaj mnie, no widzę, co zrobiłeś. W ogóle my musimy iść do szkoły. Aha.
Ja już idę do... Matematyka, matma, matma, matma. Druga klasa plus cztery równa się... Dobra, ja już idę do szóstej klasy. Dobrze, że ja dziś nie mam sprawdzianu. Ja będę miał jutro...
Sprawdzian, kurczę.
Ja mam jutro sprawdzian, sprawdzian, ja dziś mam powtórzenie.
Kurde, mam ten sprawdzian. Tam, o, tu, tu, tu.
No to ja idę już do... No to ja idę teraz już na lekcję angielskiego. Dzień dobry pani. Dzień dobry dzieci.
W myślach.
Mhm.
Wymyśl, myślę Zosi. O kurczaczki. Co będzie tutaj? Hmm, chyba A, bo to jest A B C. A to A, to jest B, C, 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 E, B, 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 E, A, C, B, A, C. O, skończyłam! Okej.
Okej, już idę. Proszę mi dać kartkę ze sprawdzianem. Hmm, dobrze, dobrze. I że teraz ty nie, pod... nie, nie podglądaj teraz, nie podglądaj, bo ja ci wpisuję ocenę. Dobrze, dobrze i dobrze i dobrze. Dobrze. Dzieci, możecie iść do domów.
Dobrze, do widzenia.
O, proszę pani, siostra pod, po mnie. Do widzenia. Do widzenia. Cześć. Jak ci poszedł sprawdzian?
Dobrze, dostałam najwyższą ocenę.
Jutro wyniki podobno sprawdzianu, a my jutro mamy sprawdzian. Ojejku, musisz mi się pochwalić jutro, jaki, jaką będziesz miała ocenę.
No, o Jezu.
O, teraz do, dzisiaj to ja mam sprawdzian, jak mi się nie chce dziś iść do szkoły. Mam ten sprawdzian.
No, dzisiaj spałeś u mnie, ale dobra, chodź, pojedziemy tym razem ro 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 rowerem.
W którym miejscu? Pokaż mi palec.
Siadaj.
Okej.
Brum, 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 brum. Wolno, ale dobra.
Ale gdzie to się powiedzieć?
No, raczej szybko, ale to musi być mój kolor. A więc...
Dobrze, ja się śpieszę, szybko idę do mojej klasy.
Dobra.
Pa!
Mała.
To ja tutaj piszę sprawdzian. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, dziewięćdziesiąt razy jeden to jest dziewięćdziesiąt. Mm, tutaj dopisz litery do alfabetu, to tutaj będzie G, tutaj będzie C, tutaj będzie Z i tutaj będzie jeszcze F i tutaj jeszcze będzie A, no jeszcze Z, jeszcze, jeszcze, jeszcze E. O, mm, dobrze, teraz ojejku. dwa plus dwa to pięć? Nie, cztery. Aha. <laughs> No. Proszę pani, skończyłem. Proszę. Dobrze, tu tak, tu tak, tu dobrze, tu dobrze. Dzięku, dzięku, dziękuję za lekcję, do widzenia, ja idę po siostrę. Do widzenia. Ach, ja już się nie mogę doczekać, aż poznam ocenę z siostry. Idę na górę. Cześć siostra! Jaką dost- do- ocenę dostałaś? Ja dostałem szóstkę. Jaką ocenę dostałaś? Ja dostałem szóstkę.
Cześć.
To super, no to jedźmy do domu.
Ja też muszę.
Dobrze, no to my już kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę.
Mama.